Are you ready for the rough?
Siemaneczko, z tej strony Pan Jerzyk, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Jeżykowe Poradniki. W tym odcinku zajmiemy się portalem do Endu, który w poprzednim odcinku podróży z Jerzykiem tyle czasu mi zajął i tyle problemów z nim miałem. Ale w tym odcinku ja wam chcę pokazać, jak to wygląda, żebyście wy nie mieli z tym problemów. Jak widzicie, na sam początek musimy ułożyć, potrzebujemy 12 Ender portali. Jeśli ich robimy, tak jak ja robiłem, bo na normalnym survival to on jest, tylko trzeba go znaleźć, rzucając te oczy endu właśnie, ja wam zaraz pokażę, że bo na kreatywie nie mogę rzucać i rzucacie i po prostu was przenosi. Więc tak, jeśli o to chodzi. Teraz należy zrobić tak. Czekajcie. Na sam początek, z mojej perspektywy widzenia, to trzeba zrobić tak. To jest kilka wiaderek lawy jeszcze potrzebne, ale to wiecie. To już ile będzie potrzebne, to tyle bierzecie. No i teraz tylko hop, hop. Już widzicie, źle oko ułożyłem. Dlatego wy musicie to zrobić z perfekcją chirurga. Kurde, z tego co pamiętam, to one miały być dobrze. Ułóżmy już tak. Jeśli coś będzie źle, to zaraz oj, poprawię. No, ale jak widzicie, akurat było dobrze. I jak widzicie, szybki sposób na portal do endu. Teraz czekajcie, włączę game moda. Game mode 0. I teraz po prostu... Oj. Tutaj chyba się akurat nie da, ale musicie po prostu rzucać tymi perłami Ace Ender. Oczami Endermana rzucacie i po prostu tutaj akurat na tej mapie nie ma jak, bo tutaj nie ma dojścia do endu. Bo ja tylko zrobiłem portal, który nie jest uruchomiony, ale to was powinno przeprowadzić tam, gdzie jest portal, ale to już na survivalu normalnym. A ja w tym momencie wam dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, ja się z wami żegnam, na razie, no i cześć, papatki, hejos!